Witajcie, drodzy obserwatorzy Jaroszexa. A dzisiaj przedstawiamy wam nowy budynek od firmy Jaroszex, zbudowany przez Jaroszex, przez budowniczych Jaroszex. A tutaj mamy nowy kibel od Jaroszexa tam. Ale na początku budynek. Jest nowy, tylko z ekologicznych materiałów, co się rozkładają, może, nie wiem. Jest tutaj łóżeczko, jest tutaj drugie łóżeczko, tutaj kanapa dla gościnna, no i jest tutaj ten stoliczek. Tutaj mamy kibel, na razie jeszcze nie zbudowany. Proszę do toalety teraz. W sensie do wychodka. Tak, a wychodek, to jest wychodek, proszę. Tutaj bardzo zobaczyć. Też nie, on akurat nie jest tylko z ekologicznych materiałów, ale też jest bardzo ekologiczny. No to co? Do widzenia.